U mnie już dzwony wybiły 9:00. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Fajnie, że jesteście. Dzień dobry, dzień dobry. Powiem Wam, że ciągle coś się dzieje. Dzisiaj Nutka nie idzie do szkoły, prawdopodobnie jutro też nie idzie. Więc, bo okazało się, słuchajcie, że jakiś tabor cyganów przyjechał. Niezamknięta chyba była brama do szkoły i oni po prostu wjechali taborem na teren szkoły, rozłożyli się, demolują wszystko, czy tam wokół szkoły, przypuszczam. Demolują wszystko, niszczą wszystko, wiedzą, że za chwilę będzie policja, wiedzą, że za chwilę wszystkie służby się uruchomią, przyjadą, ich po prostu przegonią stamtąd, tak? Oni to wiedzą, ale i tak to robią. Ostatnio na jakimś polu krykietowym czy na golfowym się rozłożyli, że ogromne zniszczenia, bałagan, brud, nie? No, coś takiego niesamowitego, szczerze. Ja dopiero wczoraj Dagmarę dopytałam w ogóle, o co chodzi, bo Dagmara mi napisała właśnie, czy ja wiem, że szkoła jutro zamknięta, bo cyganie weszli na teren szkoły. Ja myślę, czy słownik zmienił słowo, wiecie, wiadomości, cyganie, nie? No i rzeczywiście tam Dagmara mi poopowiadała, o co chodzi. Dzisiaj jeszcze coś tam Adrian powiedział, Marcin wrócił z pracy, mówił, co tam inni lekarze mówią, opowiadają. I niezabezpieczone Niezabezpieczony teren, to jest zawsze taka możliwość, że oni tam wejdą i słuchajcie, teraz będą się handryczyć przez kilka dni, żeby w ogóle stamtąd wyjść. I okazuje się, że to wcale nie jest takie proste ich wyprowadzić, a oni w międzyczasie psują i niszczą ile się da. To nie jest tak, że oni przyszli sobie, rozłożyli się taborem i tam po prostu sobie troszeczkę pożyją, tylko rzeczywiście jest ta rzeczywistość, że psują, niszczą, co się da. Więc taką myśl dzisiaj miałam, nie? Że o tym, że zły tak działa w nas. Nam się wydaje, że my pewne rzeczy sobie zrobimy, że to nie jest nic dużego, że odpuszczę sobie na przykład i na przykład, nie wiem, wykrzyczę się na kogoś, wyżyję się na kimś, bo mam prawo, bo ktoś mnie skrzywdził. A tak naprawdę to jest to, że kiedy otworzysz bramę czymkolwiek, nawet taką myślą, że masz prawo się wyzwierzyć na kogoś, że masz prawo źle się zachować, masz prawo nie dać rady, masz prawo przeżyć jakieś tam różne rzeczy, bo, i tu wielokropek, to jest jak ta otwarta brama dla takiego taboru, który przychodzi i w tobie niszczy tak wiele i potem tak dużo czasu trzeba, żeby to uporządkować, tak? Wszystko musi być wstrzymane i jakby nawet jeżeli podejmujesz pewne rzeczy, żeby sobie poradzić z takim, powiedzmy, że zniewoleniem, poradzić sobie z jakąś rzeczywistością, nie? No to prawda jest taka, że w takim momencie zniszczenia mogą być tak duże, że naprawienie, doprowadzenie wszystkiego do porządku zajmie ci trochę czasu, ale też usunięcie tego z siebie nie jest łatwe, nie? I my o świecie demonów myślimy w ten sposób, że to jest taki świat, który gdzieś jest, że rzeczywiście on nie ma aż takiego wpływu na nas, nie? Słuchajcie, jest w stanie, to tak jak ja o tych cyganach myślałam, nie? Ja w ogóle myślałam, że już takie tabory cygańskie to nie istnieją. Ja wiem, może wyjdę na jakąś osobę w ogóle nieobecną w świecie, wiecie, <laughs> że ja w ogóle nie wiem, co się dzieje. <clears throat> Nawet Adrian się zdziwił, mówi do mnie, że <clears throat> no przecież oni cały czas, <clears throat> przepraszam, koczują w Szkocji. Nigdy w życiu nie słyszałam o tym. I jeżeli mamy taki teren właśnie, nie, o, Kasia fajnie napisała, ciekawa myśl, niezabezpieczony teren łatwo zająć. Jezu, wypełni wszystkie przestrzenie moje. To nie jest, że niezabezpieczony, jedna brama, jedno coś otwarte, jedno coś niedomknięte. No bo oni wiedzą, że tak jest, więc domykają. Coś musiało być niedomknięte, coś musiało być niezabezpieczone, nie? I tak pomyślałam sobie o tym, jakie to jest proste, jak zły, słuchajcie, czatuje na to, czeka na to, żeby rzeczywiście wejść w nas, szuka takiej przestrzeni, podsyca różne myśli, które zaczynają pracować w naszych głowach, jakieś historie, które my rozwijamy do niebotycznych rozmiarów, tak? I on to nakręca w nas. My potem się wyzwierzymy gdzieś, zachowamy się niewłaściwie, pomyślimy sobie, że będę odwetowy, po prostu dam, pokażę, dam popalić, nie? I co się dzieje? Dzieje się tragedia, bo spustoszenie w nas jest duże i my niektórzy w ogóle żyjemy w takim cyklu, że takie cykle w nas się powtarzają non-stop. My cały czas jesteśmy w takich cyklach. Ja na przykład widzę różne prawidłowości w sobie też w takich cyklach, że myślę sobie, o tam jak raz na jakiś czas mi się coś zdarzy, to jest w porządku. Spustoszenie jest tak duże często u ludzi, że oni nic nie robią, tylko tak wpuszczają, dzieje się demolka, potem oni sprzątają, potem odpoczywają, przestają być czujni, więc znowu wpuszczają, znowu dzieje się demolka, znowu sprzątają, potem znowu odpoczywają po tym sprzątaniu i tak wygląda życie duchowe wielu ludzi. I chcę powiedzieć, że przylgnięcie do Boga, że to, że ja czekam na to, że Bóg mnie prowadzi w życiu, przyjmuję to, co jest. Nie wiem dlaczego, nawet jeżeli właśnie po to, żeby nie być niezabezpieczonym terenem. Nie nurzam się w tym żalu, nie nurzam się w tym wszystkim, co może mnie prowadzić do tego, że ja jestem niewystarczająco bezpieczna. Potem ta demolka się dzieje. I na przykład widzę niektóre osoby, nie, że rzeczywiście narozrabia, narozrabia we wspólnocie, potem chodzi opłotkami, chodzi pod ścianami, tak? No widać, że strapiona osoba, że zbita osoba, że czuje się źle, nie umie wrócić, nie umie tego uporządkować, tak? Że to po prostu wszystko się tak układa i tak dzieje. I nam się wydaje, że czasami takie małe kompromisy, to jest nic, to jest jakiś mały kompromis, ale jeżeli godzisz się na mały kompromis w swoim życiu, to potem dzieje się właśnie tak, że demony pustoszą wszystko w tobie, nie? I ja widzę tych zrujnowanych ludzi, ludzi, którzy na przykład byli z nami, szli z nami we wspólnocie, odeszli. I oni teraz nie wiedzą, gdzie się podziać. Tu trochę żyją, tam trochę żyją, tu przychodzą, tam coś, nie? Ale nie mają w sobie siły do tego, żeby wrócić, więc latają jak takie dusze potępione po całym świecie, jak ja mówię. I nie mogą się odnaleźć. Bóg chce, żebyśmy zakorzenili się w Nim. On chce, żebyśmy byli stabilni. On chce, żebyśmy uczyli się tej lekcji przyjmowania tego, co jest, akceptowania tego, co jest, ponieważ życie będzie się różnie układać, życiu się będzie różnie układać. I On nie chce dopuścić do spustoszenia w nas, nie? Jego miłość, Jego obecność, przyjmowanie tego, co jest, naprawdę jest ochroną. I dzisiaj tak myślę o tym i o tym taborze Cyganów, Że chcę się modlić o to dla mojego życia i mówić: Panie Boże, strzeż mnie. Panie Boże, chcę przylgnąć do Ciebie jeszcze bardziej, by żadne zło nie podchodziło do mnie, by zło na mój widok uciekało, by zło wiedziało, że jeżeli, nie wiem, przytrafi mi się coś w życiu, tak, no to będę Cię wielbić, że nie będę rozpaczać, nie będę mściwa, nie będę odwetowa, nie będę szaleć w tym temacie. Panie Boże, pomóż przeżywać moje życie w przylgnięciu do Ciebie, w zaufaniu Tobie, w schowaniu się w tym, że Ty wiesz najlepiej, dlaczego takie okoliczności się układają. Myślę, że to jest strasznie trudne. Ale ta myśl o tym taborze będzie towarzyszyć mi już całe życie, nie? Że ja nie chcę takiego taboru, takiego legionu we mnie, który przyniesie spustoszenie. I czasami egzorcyści czy inni zajmujący się prawidłami duchowymi ludzie mówią, że nie rób czegoś, nie wchodź w pewne rzeczywistości, bo one jakby otwierają się na ciebie, one otwierają w tobie bramy i potem dzieją się straszne rzeczy. I to tak kiedyś fajnie też ktoś opowiadał o tym, że pamiętam, że a propos hipnozy ktoś to mówił, że hipnoza jest jak okno, kiedy jesteś na Mazurach w lesie, gdzie jest mnóstwo komarów, że możesz otworzyć okno na 30 sekund i kiedy je zamkniesz po tych 30 sekundach, to nie jest aż tak dużo, okaże się, że masz całe pomieszczenie komarów, że wchodzenie w jakąkolwiek rzeczywistość, nawet na krótko, nawet na spróbowanie, nawet na coś, jakby no powoduje te rzeczy, więc wyrzekajmy się złości, wyrzekajmy się dzisiaj złośliwości, wyrzekajmy się odwetowości, wyrzekajmy się rozpaczy, która każe nam niszczyć innych, wyrzekajmy się wchodzenia w rzeczywistości, <clears throat> które są takie dwuznaczne. Wyrzekajmy się wchodzenia w rzeczy, które nie wiemy, gdzie nas zaprowadzą, że starajmy się chodzić prostymi drogami, jak ja mówię, takimi drogami, którymi prowadzi nas Bóg. Jak nie zboczyć z takich dróg? Jak nie zboczyć? Jak nie skręcić z tych właściwych dróg myślenia? Zawsze czekać na ruch Boga i zawsze przyjmować to, co Bóg daje dzisiaj. Więc życzę sobie i Wam wszystkim, żeby Bóg nam dał siłę do tego, byśmy przyjmowali wszystko, co się dzisiaj będzie działo w naszym życiu. Czy dobre rzeczy, czy złe, żeby wszystko dawał nam przyjmować. Czy prawdę o nas, czy kłamstwo o nas, by dawał nam przyjmować. Dobrego dnia Wam życzę. Nie wpuszczajcie taborów cygańskich do Was. Pa, pa, kochani. Trzymajcie się.